Z tej strony Dominik z kanału Zdecentralizowane Oszczędności. Witam Cię po raz kolejny na moim kanale i dzisiaj opowiem Wam o mojej strategii na kupno Bitcoina, a ta strategia będzie po prostu DCA. Proszę pamiętajcie, że wszystko co powiem nie są to porady inwestycyjne. Nie jestem doradcą finansowym i nie odpowiadam za Twoje pieniądze. Nie każę Ci nic kupować, nie wiem kiedy oglądasz ten film i nie wiem po jakich cenach kupujesz ani sprzedajesz. DCA, czyli z angielskiego Dollar Cost Averaging, opiera się na niczym innym jak na cyklicznym kupowaniu danego aktywa za określoną kwotę. Dajmy na to, w moim przypadku będzie to Bitcoin. Będę sobie kupować takiego Bitcoina co tydzień. Będzie to prawdopodobnie piątek. Za kwotę 150 lub 200 dolarów tygodniowo. Dla niektórych mała kwota, dla niektórych dużych. Twoje zarobki to jest Twoje indywidualne podejście do finansów. Ja na chwilę obecną dysponuję takimi nadwyżkami finansowymi, które mogę zainwestować, a termin inwestycji jest to około 4 lata. Nie patrzymy na cenę danego aktywa, nie patrzymy na sentyment na rynku, nie patrzymy na to, co ktoś mówi, nie patrzymy na zachowania innych inwestorów. Każdy ma swoje własne zdanie, własne podejście i nie ma po prostu co tego za bardzo brać pod swój ustalony plan. Taki plan należy najlepiej spisać gdzieś na kartce, mieć zawsze gdzieś pod ręką i wrócić do tego raz na jakiś czas, zobaczyć, jakie założenia mieliśmy i przemyśleć, czy coś się zmieniło. Wszystkie transakcje będę Wam co jakiś czas udostępniał na swoim Twitterze. Wszystkie transakcje będą również wpisywane i monitorowane w CoinTracking oraz w CoinMarketCap Portfolio w tej zakładce. Co jakiś czas będę Wam wrzucał. Tam fajnie pokazuję, ile zarobiliśmy, ile straciliśmy procentowo. Na pewno będzie to warte oglądania. Pomysł na taką inwestycję wziął się z kanału Piotra Ostrapowicza, gdzie on inwestował tygodniowo 20 zł albo 20 dolarów w Bitcoina. Chyba to były złote, chyba to jednak były złotówki. Ja postanowiłem, że nieco stuninguję jego plan, jego strategię i zrobię to po swojemu. Tak jak mówię, 150 lub 200 dolarów tygodniowo w Bitcoina na okres 4 lat, przy czym jeśli Bitcoin przekroczy swoją cenę najwyższą w historii, czyli to chyba było 69 tysięcy, przestaję kupować Bitcoina i zamieniam Bitcoina do altcoinów. Prawdopodobnie w tym momencie w ogóle przestanę kupować jakiekolwiek kryptowaluty i po prostu zostanę na rynku z tym, co już włożyłem w kryptowaluty wcześniej, przed tym jak Bitcoin osiągnął ponownie cenę swojego ATH.
Dlaczego tak zrobię? Chcę być bezpieczny. Chcę po prostu mieć pewność, że nie będę dawcą kapitału i nie będę kupował drogich kryptowalut od kogoś, kto kupił je taniej. Stąd taki pomysł. Być może to jeszcze ulegnie zmianie, jeśli zobaczę jakieś trendy, jakieś kryptowaluty, które są niedoszacowane. A kryptowaluty, które będę kupował podczas już w późniejszym terminie, będą to tylko i wyłącznie ekosystemy. Nie będzie to kryptowaluta, która chce osiągnąć jakieś tam swoje założenia, jakiś tam swój plan. Będzie to kryptowaluta, na której możesz budować inne projekty, bo po prostu kryptowaluta z ekosystemu L1, czyli Layer 1, będzie używana w 200, 100 albo 50 innych miejscach i dlatego 200 czy tam 100 różnych organizacji będzie potrzebowało najpierw zakupić tą kryptowalutę L1, czyli Etherium, Avalanche, Polygon i inne tego typu, a nikt raczej nie będzie kupował kryptowaluty, która chce osiągnąć swój jeden konkretny cel. Co do wychodzenia z tej inwestycji, będę po prostu wychodził poziomami, ale wychodzenie z inwestycji będzie zależało od poziomów ceny bitcoina. Nie będę patrzył na cenę kryptowaluty, którą mam w portfelu, będę patrzył, jaka jest cena bitcoina. Jeśli osiągnie jakiś pułap, na przykład 120 tysięcy dolarów za jednego bitcoina, sprzedam 10% swojego portfolio. Zrealizowane zyski prawdopodobnie zostaną przerzucone na rynek nieruchomości, gdyż kryptowaluty są bardzo ryzykowne. Jak już tam zarobię, to chcę mieć pieniądze w aktywach bardziej bezpiecznych, dużo bardziej bezpiecznych, które dadzą mi dochód pasywny. Taki dochód na przykład z wynajmu takiej nieruchomości. Dlaczego będę kupował tylko bitcoina, a nie altcoiny, które potencjalnie wzrosną więcej? Dlatego, że Bitcoin nie ma swojego założyciela. Założycielem był Satoshi Nakamoto, była to jedna osoba lub grupa osób. Od chyba 10 lat już nikt o nim nic nie słyszał. 10 lat temu był ostatni wpis na blogu, który on założył, na forum. I póki co Bitcoin ma się świetnie. Nie potrzebuje swojego głównego lidera, jak tam na przykład Elon Musk czy ktoś inny, żeby go promować. Wszystko tam działa bez problemu. Nigdy nie było żadnej awarii. Także fundamenty są dosyć silne. I porównując to do sytuacji, gdzie na przykład upadła giełda FTX przez manipulację założyciela, gdzie sam SBF, czyli sam Bankman-Fried, prawdopodobnie obracał środkami klientów, Padła cała giełda. Padła druga największa giełda na świecie. Choć osobiście przyznaję, chciałem kupować ten token, wydawał mi się bardzo tani względem tego, że jest to druga największa giełda na świecie, gdzie Binance jest pierwszy i Binance kosztuje około $300 za token, a FTT kosztował tylko 20-25, w tym przedziale wahał się, można go było spoko wyhaczyć. Kupiłem 2,5 tokena, zaraz Wam tu wrzucę screena, i sprzedałem go po ostrzeżeniach, jakie się pojawiły na Twitterze. Jeśli tam macie jakieś swoje środki, wypłacajcie i te sprawy. Były takie ostrzeżenia, na przykład Kamil z encyklopedii podał takie ostrzeżenie, mówię, nie przejadę się drugi raz tak jak na Lunie, realizuję stratę, straciłem $20 albo nawet i mniej, także jakieś drobiazgowe straty. Wolę stracić te 20% z tych 2,5 tokenów, które miałem, niż tracić 99%. Jak się potem okazało, wyszedłem na bardzo dużym plusie, sprzedając te tokeny. No a wracając do pomyłek osób, to nawet ci, którzy zarządzają wielkimi funduszami, typu Cathie Wood, która zarządzała funduszem, została chyba zwolniona, chyba nawet wyrzucili przez to, że poleciała na kryptowalutach, czyli oni tam zarządzali jakimiś grubymi miliardami czy milionami. Nie wiem, jak to się odmienia z angielskiego na polskie. Tam są miliardy, u nas są biliony. Jakoś to tak, mniejsza. Wyrzucili ją, straciło dużo osób na kryptowalutach, wszyscy myśleli, że będzie rosło do góry. No, pomylili się. Także póki nie przyjdą wzrosty, inwestuję tylko i wyłącznie w bitcoina. Będę kupował kryptowaluty, ale jak już mówiłem, jak bitcoin przebije swoją cenę ATH powyżej 69 tysięcy. W kilku najbliższych odcinkach postaram się porównać jeszcze kryptowaluty z rynkiem akcji oraz porozmawiamy sobie trochę o złocie. Nie kupuję złota, ale oglądając różne kanały YouTube'owe, gdzieś tam przemyślając sobie różne strategie, stwierdziłem, że złoto jest fajną inwestycją, potem jednak, że nie, potem ma swoje plusy i minusy, ciężko to sprzedać, ciężko to kupić, no nie ma gdzie przechowywać, tak zaczynasz się bać i te sprawy. Z kryptowalutami jest podobnie. O, wiewiórka. Z kryptowalutami jest podobnie, bo kupić kryptowaluty, musisz je przesłać na portfel, musisz je przesłać po odpowiedniej sieci, musisz wiedzieć, jak założyć portfel, jak chować te swoje ziarenka do portfeli. Jest to skomplikowane dla ludzi i dopóki nie zostanie to uproszczone do momentu, że Twój portfel jest na Twoim adresie e-mail, myślę, że nie będzie żadnej większej adopcji, z tego względu, że ludzie boją się jakieś tam zapisywać karteczki, jakieś tam urządzenia do przechowywania, jakieś pendrive'y.
Nie za bardzo to ludzie rozumią. Najłatwiejszą drogą, najszybszą do adopcji będzie po prostu przesłanie swoich kryptowalut na Twój adres e-mail. A powiedzmy sobie szczerze, straciłeś kiedyś dostęp do swojego adresu e-mail? Ile tam masz zabezpieczeń, żeby odzyskać dostęp do swojego adresu? Daj proszę znać w komentarzu, co Ty myślisz o mojej strategii, co Ci się podoba, czy czegoś nie rozumiesz, co byś zmienił. Jeśli masz jakiekolwiek pytania, zadaj mi je. Odpowiem najszybciej, jak się tylko da. Dzięki wielkie za oglądanie. Zostaw proszę jakąś łapkę w górę, subskrypcję, jeśli tego jeszcze nie robisz. Naprawdę mi to pomaga. Sprawdzam co chwilę, ile jest wyświetleń pod filmikami. Dopiero zaczynam. Chcę ten kanał rozwijać i jest mi tutaj potrzebna Twoja pomoc. Także jeszcze raz proszę. Subskrypcja i łapka w górę i zostaw jakiś komentarz dla YouTube'owych algorytmów. Zostaw nawet kropeczkę. Ja już będę wiedział, że doceniasz moją pracę. Dzięki wielkie. Cześć.